Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest: dzieci i związek. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Król monet. Co wychodzi naprzeciw? Królowa buław. Dołożę kartę do królowej buław. Dziesiątka kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. Dziesiątka monet. Na spodzie talii jest karta Księżyc i to może być tło czytania. To jest iluzja o cudownym związku. Marzymy o cudownym związku. Sedno, król monet. Stabilność, dojrzały i odpowiedzialny partner, który dąży do bezpieczeństwa i stabilności w relacji. To ktoś, kto dba o komfort emocjonalny i materialny. Jest opiekuńczy, lojalny, odpowiedzialny, praktyczny, realistyczny. Co wychodzi naprzeciw? Królowa buław i dziesiątka kielichów. Bycie i mówienie, że jesteśmy sobą dla dobra dzieci czy dziecka, jest bardzo krzywdzące dla dzieci. To znaczy, że jesteście słabymi rodzicami. Trwając w złym związku nie działa na korzyść dzieci. Dzieci w dorosłym wieku nie będą potrafiły stworzyć prawidłowego związku z odpowiednim dla siebie partnerem, bo wyniosły złe wzorce ze swojego domu rodzinnego. Rodzice nie dali prawidłowego wzorca. Skąd dziecko, dziś młody mężczyzna, ma wiedzieć, jak dobrze traktować partnerkę? Jak dziewczynka, dziś młoda kobieta, ma okazać uczucia, jak tych uczuć nie było między rodzicami? Dzieci widzą rodziców, którzy żyją koło siebie. Między nimi nie ma uczuć, nie było wsparcia, nie było bliskości, źle się traktowali. I co teraz oczekujesz od dziecka? Dziecko powiela wzorce z dzieciństwa. To rodzice powinni się zmienić. Zapewne teraz chciałabyś, aby twoje dziecko miało szczęśliwe małżeństwo, szczęśliwy związek. Pozwoliłaś, nawet kazałaś swojemu dziecku żyć w swojej patologii. I to jest smutne.
Wynik, odpowiedź, rada, dziesiątka monet. Trzeba pielęgnować wartości duchowe, aby nie powstało kolejne pokolenie patologii, które zostało zafundowane dziecku czy dzieciom. Dziękuję, to wszystko. Po pierwsze miłość, po drugie miłość, po trzecie miłość. Bo tutaj zabrakło miłości. Zabrakło miłości własnej do siebie i zabrakło miłości do dzieci. A za bardzo kochaliśmy partnera. I to jest smutne. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.